Swoją specyfikę i, i z tego się cieszymy.
Dziękuję, proszę bardzo. To samo pytanie.
Znaczy, no, trudno jest coś dodać, bo generalnie przecież po to się spotykamy i po to mamy, e, że tak powiem, dwudziestokilkuletnią tradycję W G N-u, żeby robić coś całkiem innego. E, natomiast na pewno w moim przypadku sukcesem jest fakt, że od tych dwóch lat jesteśmy w nowym, e, w nowym, bardzo ekskluzywnym, dużym, przestrzennym, stusiedemdziesięciometrowym własnym biurze. E, to na pewno wywołuje, tak jak już kiedyś Państwu o nim mówiłem, właściwe reakcje u klientów i te rozmowy na temat wyłączności są dzięki temu łatwiejsze, bo tak naprawdę nie musimy udowadniać tego, że coś potrafimy, bo, bo to jest taki dosyć fajny, namacalny dowód. E, I też kiedyś Państwu o tym mówiłem, jeżeli chodzi o coś może bardziej specyficznego, to poza pośrednictwem często się wpędzamy w ramach ceny, czasami próbujemy brać pieniążki za to, czasem się udaje, ale generalnie, generalnie staramy się też, e, tak troszeczkę gospodarczo po-, podpowiadać ludziom, co mają robić. Bierzemy na siebie często podziały, warunki zabudowy, inne rzeczy po to, żeby zwabić klienta, bo on wtedy chce zostać, bo wie, że nie będzie musiał robić niczego, zrobimy mu, przygotujemy nieruchomość do zbycia i chętnie zapłaci w mikrocenie.
Ja się zgodzę z Adamem, że największym moim sukcesem, w ogóle największym sukcesem danej firmy jest kapitał ludzki. Rzeczywiście bez tego ani rusz, także mm, cieszę się, że mam też stałą załogę e, i, i uważam to za swój największy sukces, e, bo to najtrudniejsze. E, ponadto, e, tak jak tutaj Wojtek wspominał, em, profesjonalizm, e, trzymanie poziomu. em, e, Cieszę się, że mamy klientów właśnie już z polecenia, że klienci już do nas wracają, mimo że dopiero dwa lata, e, klienci do nas wracają. Także no to jest, to jest dla mnie sygnał, że, że jest dobrze.
Dziękuję.
U nas takim dodatkowym atutem jest lokalizacja. Jest to największe centrum w tej chwili na Śląsku. E, Przewija się masę ludzi, e, także łatwo nam jest dotrzeć również do deweloperów. Oni sami jakby do nas e, docierają, powiem w ten sposób. I oczywiście kapitał ludzki, to co, to co powiedziała Gosia, to jest podstawa każdego biura.
Mhm.
Y, Ja też uważam, że ludzie, przede wszystkim ludzie to, to sukcesy i chodzi o to, em, zauważyłam, że przychodzą do nieruchomości różne osobowości i ważne jest, żeby nie narzucać sposobu pracy poszczególnym osobom. Każdy jest indywidualistą, każdy potrafi osiągnąć sukces, wystarczy go ukierunkować i nawet nie kontrolować, ale naprowadzać na osiągnięcie celu. Y, powiem tak, y, mm, sposób pracy mm, poszczególnych agentów, którzy są u nas zatrudnieni, y, jest przeróżny. I Tworzymy grupę bardzo zwartą. Pracujemy praktycznie nad ofertami razem. Pomagamy sobie nawzajem po to, żeby doszło do transakcji. Umiejętności agentów są przeróżne. O czym chciałam powiedzieć? Jedna z naszych agentek niedawno skojarzyła, co prawda niezbyt, cena oferty nie była wygórowana, ale jej umiejętności powiązania klientów doprowadziły do transakcji, którą przeprowadziła, proszę Państwa, korespondencyjnie. <laughs> Naprawdę zdarzają się też takie sytuacje, że klient dzwoni do biura, prosi o ofertę, potwierdza tą ofertę, kojarzymy go korespondencyjnie ze sprzedającym, nawet miała, miało to miejsce konferencja telefoniczna, tak to się odbyło i proszę Państwa, no i doszło do transakcji. Są przeróżne sytuacje. Także o czy, do czego zmierzam? Marka W G N pomaga na pewno. Ja przyszłam do tego biura wtedy, gdy biuro było bardzo znane. Przez tych siedem lat, jak pracuję, zauważyłam, że no, praktycznie nie mamy na rynku konkurencji. To Home Broker, Emerson, to są dobre biura, ale jeżeli chodzi o nieruchomości komercyjne, to przychodzą do nas i to twierdzę z całą odpowiedzialnością. Ważne jest, jak się biuro prezentuje. Ważne jest takie, ważne jest mm, pierwsze wrażenie klienta, który do nas schodzi. A zauważyłam, że bardzo wnikliwie obserwują, nawet rozmawiając ze mną, patrzą, co robią, jak się zachowują inni agenci. I na to trzeba zwracać uwagę, że jesteśmy obserwowani podczas swojej pracy i niech ta praca będzie na tyle skuteczna, żeby ci klienci nie tylko przyszli do nas z jedną ofertą, ale wrócili z następnymi.